Jest już wieczór. Ja jeszcze nakręcę taki film, bo tutaj jest taka fajna sytuacja, bo tutaj policjanci są, ale są też i policjantki. I policjantki mają takie swoje samochody. Ja teraz pokażę, bo tu akurat jestem na plac, na plaży. Yy, no wiadomo, tutaj ludzie i tak dalej. No i tu policja zajeżdża na plażę, wiadomo, żeby rzucić okiem, nie? No i zajechali chłopaki swoim samochodem. No i zajechały dziewczyny swoim samochodem, nie? No i ja teraz pokażę, <laughs> jak to wygląda. Te samochody jak wyglądają. Bo dziewczyny tutaj są, a chłopaki nie wiem, gdzieś poszli albo w samochodzie siedzą. Obrac. I tak. To jest samochód chłopaków. I to są takie charakterystyczne samochody policyjne, że policja właśnie takie samochody ma. Nie? Policja jeździ takimi samochodami. Chłopaków tam w środku nie ma, gdzieś patrolują. A tu jest Pink Police Patrol. <laughs> To mi się w ogóle bardzo podoba, bo <laughs> no dziewczyny lubią kolor pink. Tam w ogóle są te dziewczyny. Patrolują, czy wszystko w porządku. Tutaj też jakaś dziewczyna rozmawia. No a tutaj okupowane wielbłądy, prawda? Tu chciałem tylko zwrócić uwagę, że to jest takie fajne wejście, no, e, że jak się wsiada na tego wielbłąda, to nie tam, że tak jak w Egipcie wielbłąd musi się skłaniać, tylko tu się elegancko wchodzi, bezpiecznie, bezpiecznie się schodzi. Że to taki fajny pomysł jest, nie? No i co? Koniec filmu.